Witam serdecznie, z tej strony Toa Protodermis, a przed Państwem synowie Makuty, czyli rahkshi. Zestawy składające się z czterdziestu pięciu elementów i różniące się między sobą właściwie tylko i wyłącznie bronią i kolcami na plecach. No i oczywiście także kolorem, ale to nie rzuca się tak bardzo w oczy, ponieważ jednak głównym kolorem każdego z tych zestawów jest kolor szary, a tylko i wyłącznie akcenty są zrobione różnobarwnie. Tak e, wyglądają właśnie kanistry, w których rahkshi były sprzedawane. Z przodu była e, grafika przedstawiająca coś na kształt sceny z filmu Maska Światła biegnącego rahkshi. W tym momencie akurat jest to lerahk. Obok mamy także Vorahka oraz Kurahka. Bardzo dziwna nazwa, wiem. Z tyłu kanistra mm, można było zobaczyć w tym miejscu, w jaki sposób wkładać rahkshi do opakowania w celu przechowywania, tak jak widać tutaj, oraz jak wewnątrz garba rahkshi przechowywane są krata. I tak, zupełnie dziwnym przypadkiem z tyłu mamy dwójkę rahkshi już przygotowaną do recenzji. Oczywiście jest to czarny, czyli vorahk, oraz zielony, czyli lerahk. No i w celu, w celach dydaktyczno-prezentacyjnych odpakuję jeszcze kurahka z kanistra. Tak właśnie jego broń trzeba rozczepić, żeby umieścić go w kanistrze. I tak prezentuje się właśnie trójka moich rahkshi. Zaczynając jak zwykle od góry, omówię troszkę ich może budowę. Rahkshi miały ruchomą głowę we wszystkich możliwych kierunkach, która wraz z torsem tworzyła coś na kształt stworzenia wężowatego i przypominała umieszczone wewnątrz garba krata. I jeżeli już przy tym jesteśmy, to oczywiście zaprezentuję, jak to wyglądało. Nie było to szczególnie przemyślane rozwiązanie. Zaraz już mówię dlaczego. To się otwierało i można było wyjąć krata ze środka. Z dwóch przyczyn mi się to średnio podobało. Krata były fajne, są zrobione z takiego miłego gumowego materiału, dającego nieco metaliczny połysk. Co było głupie w tym wszystkim, to to, że po otwarciu garba przednia część leci w dół i nie trzyma się na niczym. Teraz akurat ma kijek w ręku, więc nie widzi. Nie, nie da się tego zobaczyć, nie widać tego, ale jak puścimy go, to od razu głowa mu opada. To jest głupie i, i źle to wygląda. To można było w jakiś inny sposób rozwiązać, tym bardziej, że tu jest dziurka na pin i można było to spokojnie jakoś zablokować. I drugą głupią rzeczą jest to, że w sumie krata jako przedmiot kolekcjonerski wewnątrz zestawu umieszczona była kompletnie niewidoczna i nawet nie wiadomo było, że tam coś takiego istnieje w ogóle. Także w sumie ewentualnie do zabawy fajne, podejrzewam, tak, ale Nie dawało takich fajnych walorów jak na przykład krana u Boroków, które były widoczne przez prześwitującą głowę. Oczywiście potem w Bohrok Kal też to schrzanili i też ich nie było widać i nie dawały takich fajnych walorów estetycznych. Kolejną nie do końca przemyślaną rzeczą w Rahkshi były ich ręce, które pochodziły z elementów bardzo, bardzo starych jeszcze ze slicerów. I element ten nie daje możliwości artykulacji w łokciach, przez co rahkshi mają bardzo ograniczoną możliwość poruszania rękami. Natomiast miały one coś, co oczywiście po dwa tysiące szóstym roku zostało w Bionicle dosyć mocno ubite, zamordowane wręcz, czyli funkcję techniczno-zębatkową, która polegała na tym, że kręcąc z tyłu tym oto pokrętłem, rahkshi atakował swoją dzidą. Oczywiście każdy rahkshi miał swoją indywidualną broń, tak jak widać, każda broń wyglądała inaczej i tak samo każde kolce na plecach też wyglądały zupełnie inaczej. Co było fajne i co sprawiło, że na rahkshi był taki bardzo duży szał w pewnym momencie i do dziś nawet są uważane za jeden z najlepszych zestawów antagonistów Bionicle, to to, że jako pierwsze miały artykulację w kolanach. To nigdy wcześniej się nie zdarzało. Niestety te części z biegiem czasu nabrały strasznie dużo luzu i, i po prostu e, ustawienie tego rahkshi czasami okazuje się być niemożliwe, bo on się przewraca na tych nogach. Teraz tego nie widać akurat, nie jestem w stanie tego zaprezentować dobrze, ale kiedy ustawiałem... O, najbardziej vorahk ma to luźne. Kiedy ustawiałem je na półce, to miałem poważny problem, bo w kolanach się cały czas przewracały. No i w stopach niestety też, jak widać. Stopy, bardzo fajny element, który był używany przez całe lata w Bionicle i stanowił podstawę do zbroi różnych zestawów. Między innymi Krekka używał tego elementu jako swojego pancerza. No i przede wszystkim całokształt, całokształt wyglądu rahkshi, takiego groźnego, wężowego stwora, sprawiał, że te zestawy były niezwykle popularne i, i przez lata uważane właśnie za wzór antagonisty w Bionicle. Może teraz porównam je do innych zestawów, które mam tutaj. Są to Tanok Kal i Vaki Bordak. Może porównam go do jednego rahkshi naraz. Użyłem ich tutaj do porównania, ponieważ jeśli chodzi o antagonistów w Bionicle, Tanok Kal jest bezpośrednim poprzednikiem rahkshi. Ogólnie Bohrok Kal są, a Vaki Bordak jest bezpośrednim następcą. Te zestawy jako antagoniści w Bionicle wychodzili rok po roku, w dwa tysiące, w sumie na początku dwa tysiące trzeciego roku Pod koniec dwa tysiące trzeciego roku i w dwa tysiące czwartym roku. Co się rzuca w oczy, to że Boroki jako bezpośredni poprzednicy nie mieli właśnie tej artykulacji w kolanach. Oczywiście również bardzo fajne zestawy z funkcją techniczną, które były bardzo lubiane. Do tego stopnia bardzo lubiane, że całą szóstkę odgrzano i w postaci serii Kal, gdzie Boroki wyglądały identycznie, tylko nie miały srebrnych elementów, co jest oczywiście mega głupotą. No ale jak każdy w tamtym czasie, ile to ja miałem lat? W dwa tysiące trzecim roku? dwanaście. W dwa tysiące trzecim roku miałem dwanaście lat i nabrałem się trochę na to i kupiłem sobie oczywiście poza Borokami jakiegoś Borokala. W tym wypadku oczywiście jest to Tanok. Nie żebym coś do nich miał, bo to były bardzo, bardzo dobre zestawy. Jednakowoż wyraźnie gorsze od Rahkshi, co widać właśnie chociażby po tym, e, że brakuje im artykulacji. No i te bronie w kształcie tarczy w sumie nie wyglądały za bardzo jak broń, tylko właśnie jak coś do obrony. Nie do końca to jednak było tu przemyślane, tak jak w przypadku Rahkshi, które naprawdę wyglądały już bardzo groźnie. Natomiast Waki akurat również świetnego designu, przede wszystkim dlatego, że jak wiadomo miały dwie możliwości ustawienia, czyli taką humanoidalną jak w tej chwili i pająkowatą, którą może zaprezentuję od razu. I wyglądało to tak. Także jest to jakiś krok naprzód, ponieważ zestaw ma jakby alternatywną formę. Jednak mimo wszystko widać tutaj pewien zastój, jeśli chodzi o porównanie do dwa tysiące trzeciego roku, ponieważ Waki nie miały artykulacji nadal w łokciach i to wszystko było bardzo ograniczone, a także funkcja techniczna, na któ-, którą pozwalała tutaj, tutaj pokrętło, czyli to tutaj, była właściwie bardzo podobna, nawet powiedziałbym, że identyczna, bo po prostu macha rękami na boki, tak samo jak w przypadku Rahkshi. Słowem podsumowania, Rahkshi w swoim czasie były bardzo dobrymi zestawami, które odniosły ogromny sukces i napędziły dalszą sprzedaż Bionicle i ich wykroczenie poza historię Mata Nui, poza rok dwa tysiące trzeci, gdzie podobno Bionicle pierwotnie było planowane na trzyletni okres sprzedaży. Myślę, że Rahkshi bardzo przyłożyły się do tego ogromnego sukcesu. Były jednymi z najpopularniejszych antagonistów Toa. Oczywiście z biegiem czasu mm, okazało się, że można to zrobić jeszcze lepiej, jednak postaci, które później wychodziły, być może nie miały tego samego charakteru i, i tego takiego bardzo groźnego, wężowatego wyglądu i dlatego Bionicle później zaczęło już powoli przymierać i nie odpowiadało starym hardkorowym fanom. Ja oczywiście Rahkshi bardzo gorąco polecam. Toa Protodermis.